Cześć i czołem, jestem Uwabami, a to jest już trzeci odcinek recenzji mang ogólnych. W dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiali, a raczej recenzjowali mangę, w sumie to już drugi tom mangi Made in Abyss. Owa manga została spisana i narysowana przez jedną osobę, czyli Akihito Tsukushi. To jest autor i rysownik. Polskie wydanie mangi zajęło się wydawnictwo Kotori. Manga jest w sprzedaży od 2014 roku, a w Polsce od 2018 roku, czyli niedawno, tak? Historia dzieje się w mieście Orth, które jest zbudowane wokół czeluści bez dna. Przynajmniej nie wiadomo, co się znajduje na dnie czeluści. Głównymi bohaterami jest, w sumie to historii jest Riko i Reg. Głównym celem Riko jest zostanie białym gwizdkiem, czyli coś na zasadzie, nie wiem, bohatera, takiego superhero, po prostu legendy. I zejście na sam dół czeluści, by znaleźć tam swoją matkę. Natomiast Reg, nie będący człowiekiem, bo jest w sumie androidem, jakoś tak, nie wiem, nie wiadomo w sumie, chce poznać prawdę, kim on właściwie jest, bo stracił pamięć i nie wie, kim jest. Powiedziałbym, że manga ta jest super, nawet jest dobrze zrobiona i w ogóle, ale wolałbym nie pędzić z oceną, tak, żeby później bardziej ją ocenić, przyklapniętą ocenę mieć i tak dalej. W tej części poznajemy kilka nowych postaci, a mniej więcej to w sumie trzy. Ozena, Maruruka i matkę Riko, czyli Lyza. Nie potrafię tego wymówić, po prostu będziecie mieli teraz na ekranie albo w opisie po prostu będzie napisane. Wiemy, jaka historia była przed narodzinami Riko, co się stało i w ogóle czemu ona chce iść do tej otchłani na dół. Nie będę tutaj spoilerował, więc przejdę po prostu dalej. Jest pokazana matka Riko. Moim zdaniem jest to zbędne, ale też potrzebne, tak. Jest to potrzebne, żebyśmy my wiedzieli, jak to wyglądał, że to jest matka Riko, tak, a nie podróbka jakaś. Ale jest to niezbędne dlatego, że nasza postać, czyli Riko, nie zna swojej matki, nie wie, jak ona wygląda. No może, że wie ze zdjęć czy innych obrazków. To w sumie przejdźmy do dalej. Znaczy, to jest super pokazanie, ale my niestety nie możemy się wczuć w położenie Riko, że ona nie zna matki, nie wie, jak wygląda. Tylko jak wygląda, no to też inna już gra. Wtedy to, co powiedziałem, to byłoby nieważne. Dalej przejdźmy. Klimat. Klimat mangi tej jest strasznie, ale to strasznie super. A to taki, że z spokojnego klimatu tak chodzimy po malutku po łące, chociaż tam nie ma łąki, po prostu tak teraz mówię, że bum, akcja po prostu się dzieje, że trzeba wiać, uciekać, krzyczeć, bo zaraz ktoś nas dogoni, znaczy ktoś nas zabije albo coś. No super, super. Nawet w jednej akcji, to już w sumie przy końcu, tam chyba trzy rozdziały końcowe, są bardziej mroczne, bym powiedział, niż jakieś, nie wiem, straszne, chociaż straszne, mroczne to jest prawie to samo, ale tutaj jest prawie jak horror, po prostu Tragedia i w tych dwóch ostatnich rozdziałach się dowiadujemy, trzech znaczy się, więcej o Riko niż wcześniej. W sumie to raczej o jej matce. Dlatego to jest trochę straszne, tak nie powiem czemu, ale to jest straszne, tak dla postaci samej. Nie dla nas, tylko dla postaci. Dobra, może przejdźmy dalej. To może teraz bym zwrócił uwagę bardziej na tło tej mandze. I powiedziałbym, że tło jest super, ale nadal są jakieś niedobory tła, że coś brakuje w tle, jeżeli jest akcja jakaś. No dla mnie to jest trochę niezbędne, żeby tło było, ale tutaj akurat w niektórych akcjach to byłoby akurat zbędne już, więc jestem tutaj taki na ocenę umiarkowanej, tak? Jest super, mogłoby być tło, ale nie musi tutaj, znaczy nie potrzeba akurat w tej danej sytuacji. Niektórych trzeba, ale jak już mówiłem, jestem pomiędzy tutaj tłem. Tak jak mówiłem wcześniej, kreska, a raczej mrok, klimat mroku jest super. Szczególnie kreska tak bardziej to nasyca tym bardziej mrokiem, że czuć ten mrok bardziej niż w anime, chociaż to już zależy kto co czuje, bo w anime to akurat bardziej można coś odczuć niż w mandze. Ja tak czasem mam, że oglądając coś, a później czytając, to takie mam oko, no super. Ale tutaj miałem inaczej, na odwrót miałem, po prostu w mandze się lepiej czułem niż w anime. Manga jest na niespełna 2 godziny bez robienia przerw, więc jeżeli ktoś chce sobie poczytać, ma czas 2 godziny, to polecam tak w 2 godziny przeczytać bez żadnych przerw. Możemy teraz wejść w aspekt minusowy i to strasznie minusowy, bym powiedział. Nie bez powodu manga jest oznaczoną plus 16. W mandze jest dużo, ale to dużo momentów nagich scen, na przykład jak się wyjmie okładkę z mangi, to już na pierwszej stronie jest naga scena, a ja nie mówię, że nie przepadam, ale też faktycznie nie przepadam tak zbytnio, tak dużo. Serio, to było dużo takich scen i to nie były wynagliżowane dorosłe osoby, tylko dzieci i trudno się tutaj czułem. Byłem tak bardziej zszokowany niż o Jezu. Miałem cringe, może cringe nie, ale byłem po prostu zniesmaczony tym i tutaj akurat jest dużo. Jeżeli, nie wiem, pojawiłyby się w mandze tak ogólnie, tak nie wiem, może z 5 scen, to jeszcze okej, ale nie więcej. I jak byłoby z dorosłymi, to też inaczej. <laughs> A przynajmniej wiadomo, czemu ta manga nie ma plus 10. W sumie to drugim aspektem minusowym i bardziej ostatnim bym powiedział, jest to, że manga czasem zachowuje się 10+. Tak jak wcześniej mówiłem, że ma klimat taki spokojny i w ogóle, to ja się czuję, jakby ta manga zaraz chciała dać happy enda. A to nie jest happy end, to jest manga tragiczna i w ogóle tutaj nie powinno być coś takiego jak happy end, chociaż tutaj nie ma.
Ale tu w takich scenach się czułem źle. Niedobrze po prostu mi było. Podsumowując, część drugą mangi czytało mi się lepiej, ale wynagliżowane sceny i to szczególnie dzieci, które mają po 12 lat czy mniej, może minimalnie więcej, obniżyło na pewno moją ocenę. Gdyby to były dorosłe osoby, to jeszcze zrozumiałbym, ale tak, no to moja ocena jest to 7 na 10. Tak więc dochodzimy już do końca tego materiału, trzeciej części recenzji mang ogólnych. Chciałem Was zaprosić teraz na następne odcinki, które się mogą pojawić za niedługo lub jeszcze dalej. Żeby ich nie ominąć, to zapraszam do zasubskrybowania, ale nie musicie, jeżeli ktoś nie chce, no to nie polecam. Tak więc trzymajcie się i cześć.